Co za świr, piwo z jajkiem. A to, że oddycham ciężko, to pewnie wynika z tego, że jednak trzy i pół tysiąca metrów nad poziomem morza dalej robi swoje. Czekoladka wygląda tak o, nie jak to, co znamy ze sklepu. Właśnie jedna z licealistek poprosiła Renatę o zdjęcie. Jesteś bardzo piękna, czy mogę z tobą zdjęcie? Ziomeczek w sklepiku umie powiedzieć taniej niż w Biedronce. No siema, witamy w Cusco. To jest wejście do naszego hostelu. Taką mamy fajną okolicę z jakimiś takimi ogródkami, nie ogródkami. Każdy sobie tutaj porobił co chciał. Wiesz co, Renatka, chyba w drugą stronę pójdziemy. Idziemy zwiedzać. <laughs> Wyspaliśmy się, chociaż łóżko strzelało prądem. No ale cóż, jak się płaci trzydzieści złotych, to jakieś wady muszą być. Chociaż w sumie nie wiem, <laughs> mogłoby i nie być żadnych. Tak jak mówię, turystów ci w tym mieście dostatek, więc są też na każdym kroku turystyczne miejscówki, co oznacza latę z mlekiem sojowym. Przyszliśmy na lokalny market San Blas, który nam wczoraj polecił właściciel naszego hostelu. Renatka obkupuje się rzeczami z alpaki, a ja widzę, że tutaj turystów jednak jest nawet na tym markecie trochę. Także, no co się dziwić, są ludzie, którzy przyjeżdżają do Peru, nie, nie widzą nawet Limy, tylko lecą prosto do Cusco. Założę się, że wszyscy turyści, którzy są w Peru, są tutaj.
Kupiłam e, szalik z alpaki za dwadzieścia soli i te były po trzy, robione ręcznie. Kupiłam od pani, pani w ogóle mi powiedziała, że jeszcze chcę coś kupić, to kosztuje osiemdziesiąt, ale da mi za pięćdziesiąt, a na koniec mi dała to jeszcze w...
Za darmo jako bonus.
za darmo jako bonus.
Czyli w sumie wydałaś ile?
O, trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery sole, breloczek w gratisie.
Tak, mówili, że w Cusco jest drożej, ale w sumie ja nie widzę żadnej różnicy.
Tak, chyba zależy gdzie pójdziesz.
Tak, chyba zależy, gdzie pójdziesz.
A teraz weszliśmy do środka tego marketu i obławiamy się. Tutaj akurat soczki nieco droższe, bo z tego co widzę to za siódemkę, ale za to zaraz zobaczycie jakiej wielkości. A kanapki wszystkie poniżej dychy i opcje wegetariańskie. No cóż, mówiłem, że będzie duże. Muchas gracias. Wasze zdrowie, ryjce. A najlepsze, że jest nawet dolewka, więc upiłem trochę i pani wlewa resztę.
Z czego to jest?
Ja chyba miałem papaja naranja mango.
Aha.
I dla Renatki mango, pomarańcza.
To ze względów higienicznych używam rurki.
To co? Chin chin. A na śniadanie kanapka z jajkiem i awokado. W wersji podstawowej kosztowałaby chyba, ile to było? pięć soli, dokładnie. Natomiast ja poprosiłem o podwójne jajko i podwójne awokado, więc cholera wie, może zapłacę z siedem. Renatka zamówiła tortillę. Zapomnieliśmy, że tortilla to tutaj po prostu omlet.
Tak.
Renata nie jest fanką omletów, ale to dobrze, bo więcej dla mnie.
No, wiem trochę, ale...
A ty możesz wziąć kanapkę jak człowiek. I jeszcze ostatni strzał kawusia. Café Pasado po ich niemu.
Bardzo duże to są rzeczy.
No, chin chin.
Faktycznie może jeden solec więcej, ale o wiele większe.
A pani chyba nam da spróbować czegoś lokalnego. Już nam dała spróbować kawałek ananasa w gratisie.
Jesteśmy pełni, a ona cały czas nam coś proponuje, ale za darmo. Znaleźliśmy sobie własną koleżankę.
No. <laughs>
Gracias, señora. Próbujemy.
Tak.
Ciekawe.
Podobno występuje tylko w Peru. Smakuje trochę jak piwo.
Trochę jak piwo z awokado, pomieszane. Nie? Tak mi się wydaje.
Totalnie smakuje jak piwo.
I awokado taki, taki gładki, taki. Ale ciekawe bardzo.
To w zamian za to, że wydaliśmy u pani dwadzieścia złotych na dziesięć kilo jedzenia, to jeszcze dostajemy takie gratisy. Słuchajcie, pani ma w karcie sok specjalny z piwem. I jakbyście widzieli, co ona tam nie nawrzucała. Tam poszło piwo ciemne, jajko, jakieś dziesięć różnych owoców i to da się pić. Słuchajcie, to się da pić. To zamówili akurat nasi tam koledzy. Hola.
Hola, hello.
<laughs> Saludos desde Lima.
Lima, Peru, hello. How are you?
<laughs> I pani przy okazji dała nam spróbować końcówkę i to się da pić. To się da pić. Cóż, chciałem to zamówić jutro w mniejszych ilościach, już nie będę musiał, będę mógł się skupić na rzeczach, które lubię. Co za świr, piwo z jajkiem. Renata, chcesz więcej piwa z jajkiem?
Mogę jeszcze troszeczkę. Ja bym zamówiła chyba bez jajka, bo to jest surowe jajko tutaj.
I na zakończenie delikatnie zapomniana kanapka, w zasadzie tost z serem. Tej wielkości, słuchajcie, trzy pieprzone sole. To jest trzy złote trzydzieści centów, e, groszy. Ja nie mówię po polsku, ja mieszkam za granicą. Wydaliśmy trzydzieści osiem soli, dziesięć euro. Nie wypłaca się. Narodowość. Tutaj e, kolorowa góra, nie wiem jak to się nazywa po polsku. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego po prawej jest napisane, że alkohol szkodzi zdrowiu, to dlatego, że to jest reklama piwa. Nic przeciwko Puno, ale dobrze jest być w mieście z historią kolonialną i normalną, piękną zabudową. Pan nadaje komunikat o tym, że skupuje sprzęt A G D. Niestety nie mam lodówki do sprzedania. Można poznać, że nie jest to Europa Zachodnia po tym, że takimi uliczkami puszczany jest normalny, zwykły ruch uliczny. Trochę dramat. Ciężko jest też chodzić w związku z tym, a oni jeszcze trąbią czasami bez zapowiedzi.
Chciałem Renatce właśnie opowiedzieć o syndromie filipińskim, więc pomyślałem, że opowiem wam o nim również, tłumacząc go Renacie. Otóż syndrom filipiński, nie mylić z chorobą filipińską, polega na tym, że jak jesteś w tanim kraju, to po jakimś czasie przyzwyczajasz się do tych cen lokalnych. Jeżeli wiesz, że wszędzie woda kosztuje sześćdziesiąt centów, to jak masz dać euro dwadzieścia, to trochę cię to boli, mimo tego, że to jest takie jakby dalej dwa razy taniej niż woda by w Luksemburgu kosztowała. No ale boli cię. Wytłumaczył nam pan w hostelu, w którym śpimy, że do katedry można wejść między szóstą a ósmą rano za darmo, albo w ciągu dnia płacąc czterdzieści soli za osobę, czyli około no czterdzieści cztery złote, to jest dziesięć euro. I teraz <laughs> mój syndrom filipiński polega na tym, że myślę sobie, o ja to wstanę o piątej trzydzieści, oszczędzę czterdzieści pięć złotych, ale będę mądry. Gdy tymczasem może lepiej byłoby po prostu się wyspać. W Europie zdarza mi się nieraz zamawiać taksówkę za dużo więcej niż czterdzieści pięć złotych po to, żeby oszczędzić sobie godziny zarwanego snu, tak?
No.
Więc nie wiem tak naprawdę, co jest lepsze. Po prostu po dwóch tygodniach w Peru, jak przyzwyczaiłeś się, że za dziesięć euro to możesz się w dwie osoby nażreć potąd.
Wyspać.
Tak.
Wyspać i najeść, tak, tak, okej.
Za dziesięć euro możesz też e, znaleźć naprawdę sensowne zakwaterowanie. No to ciężko jest ci wywalić dziesięć euro na taką wygodę, że a pójdę sobie w ciągu dnia. No więc e, syndrom filipiński to właśnie ten dylemat, który teraz przekształca się w syndrom peruwiański. Ja nazywam go syndromem filipińskim, dlatego że czasami mimo tego, że podróżowaliśmy w czwórkę, to zdarzało nam się czekać, aż cena Ubera zmaleje o jeden złoty, <laughs> czyli o dwadzieścia pięć groszy za osobę, bo byliśmy przyzwyczajeni do tych niższych cen, co oczywiście nie ma żadnego sensu. Strasznie mi się podoba to, że wszędzie tam, gdzie jest informacja o tym, że dla celów bezpieczeństwa są kamery, to jest też napisane: uśmiechnij się, jesteś filmowany. Bardzo fajny motyw przewodni. Tutaj chyba można nagrywać w tej części, w tamtej niby nie, ale widziałem, że nawet przewodnicy robią ludziom zdjęcia. Być może po prostu low season, więc wiedzą, że nikt nikomu nie będzie przeszkadzać. To wszystko na wodę i powietrze. To są wszystko odtworzone, starożytne, nie wiem, czy można tego słowa użyć, inkaskie instrumenty.
Mimo tego, że to muzeum, to można kupić. Pan się zajmuje odtwarzaniem tych instrumentów profesjonalnie. I te ceny to nie są dolary, to są sole, czyli prawie jak złotówki. W zasadzie koliber bardzo ciekawy i niedrogi, ale, <laughs> ale dam sobie spokój. Za dodatkowe pięć soli można wejść na wieżę, niezbyt wysoką. A to, że oddycham ciężko, to pewnie wynika z tego, że jednak trzy i pół tysiąca metrów nad poziomem morza dalej robi swoje. Ładny widoczek. Jakbyście chcieli taką nowoczesną Maryjkę, to tutaj jest kontakt do pani artystki. Plaza Mayor w Cusco całkiem ładna. Znowu nie wiadomo, w którą stronę patrzeć. Tutaj katedra, przy drugim rogu drugi kościół, tam kawałeczek dalej trzeci, a od tego czwartego to żeśmy przeszli może z pięćset metrów, z którego żeśmy wyszli właśnie. Całkiem religijny naród to musiał być. Za bazyliką schowany od razu drugi maleńki kościółek przylegający, ale w sumie w Limie też tak było, że była katedra i parafia. Właśnie jedna z licealistek ubrana w mundurek szkolny poprosiła Renatę o zdjęcie, ale najpierw przeczytała z translatora, że jesteś bardzo piękna, czy mogę z tobą zdjęcie? A potem jak zapytaliśmy jeszcze raz, o co chodzi, to ona mówi, o co chodzi, skoro mogła sobie wybrać tylu innych turystów, to ona mówi, że Renata po prostu jest taka piękna. Ten spalony nosek mi się najbardziej podoba. Ale outfit oryginalny, nie ma co. Panie sprzedawczynie chyba przeczekały deszcz i wracają. Jedyną wadą piętrowej zabudowy jest to, że zdjęcia z daleka wychodzą średnio. I trzeba zrobić albo dużo pojedynczych zdjęć, albo tak objeżdżać cały plac, co też w sumie niezbyt elegancko wygląda. I jeszcze raz. Coś ciekawego się dzieje, bo tutaj mamy knajpę, gdzie napisy są po hiszpańsku i po hebrajsku. I to jest trzecia taką, taka knajpa, którą mijamy. Jedna jest tutaj za ciężarówką, to już się nie będę cofał. A drugą widać tam całkiem na końcu. Tutaj sklepik z wyposażeniem kampingowym, ale są też naszywki na plecaki z różnymi krajami, w tym między innymi fajny kraj Varsowia.
Pozdro z Miradoru San Cristobal, widoczek na centrum kolonialne. I przedmieścia zlokalizowane na zboczach gór. Podeszliśmy kawałek pod kolejną atrakcję turystyczną, te tam u góry. Tutaj jest kilka stanowisk z kukurydzą. A jak kupisz kukurydzę za cztery sole, to nagle się okazuje, że pan jest przewodnikiem i zaczyna do ciebie gadać o tym miejscu. Niestety to, co nam powiedział nieproszony przewodnik, się zgadza. Sacsayhuaman nie da się raczej zrobić za szybko samodzielnie, więc może wrócimy tu w jeden z tych dni, który nam zostanie po Machu Picchu. Schodzimy zatem z powrotem do miasta, wyposażeni w kukurydzę z serem. Takie delikatesy, kochani, za cztery sole. Tym razem kupiłem od drugiej pani. W kościele Towarzystwa Jezusowego przy głównym placu Cusco w krypcie jest wystawa sponsorowana przez Bolsgę, przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Milion tysiąc czterysta siedemnaście złociszy. Skoro słyną z czekolady, to trzeba spróbować. Kupiłem sobie taką dziewięćdziesiąt osiem procent. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tam w ogóle były sto procent, ale tylko takie duże, więc nie wiem, czy bym to w ogóle przyjął. Cztery sole. Próbujemy. A w czasie, kiedy ja polowałem na czekoladę, to Renatka załatwiła sobie spodnie. Czekoladka wygląda tak o, nie jak to, co znamy ze sklepu. To zupełnie nie przypomina czekolady takiej, jak my kupujemy. Tylko na suficie mogę robić zdjęcia.
Este es el techo del templo, estamos justamente, estas son las cúpulas. Y también podemos ver el campanario, ¿no? Donde vamos a subir. Este campanario, como pueden ver, es diferente a los otros campanarios que tiene el convento, perdón, que tiene la ciudad.
Słuchajcie, dzwon trzyma na skórze z lamy. I serce dzwonu tak samo. A tam dzieciaki grają. W tle z kolejnym kościołem, jednym z szesnastu w promieniu pięciuset metrów, jak nam powiedział pan przewodnik. A to drugie miejsce, gdzie można robić zdjęcia, poza dachem i dzwonnicą, czyli w zasadzie trzecie, ogródek. Wyszliśmy z konwentu Świętego Franciszka. Niestety tam również nie dało się nagrywać ani robić zdjęć. W zasadzie gdybyśmy byli bez przewodnika, to bym natrzaskał zdjęć i, i nagrań nie wiadomo ile.
Ale koniec końców przy przewodniku trochę głupio było, to taki porządny człowiek nie chciał, żeby łamać reguły. Jak zwykle mamy szczęście do przewodników. Dużo informacji się pokrywa z konwentem świętego Franciszka z Limy. I w ogóle chyba gdzieś jeszcze było dużo podobnych informacji w jakimś jeszcze kościele, który odwiedziliśmy, także pomału ta wiedza zaczyna się utrwalać. Jakieś tam reguły chowania y, bogatych ludzi koło ołtarza, żeby byli bliżej Boga i że tego zakazali w tysiąc osiemset tam, nie wiem, dwudziestym piątym czy trzydziestym i tak dalej. Co nam tutaj jeszcze zostało do odwiedzenia dzisiaj? Kupiłem se rogala za dwa sole. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. A, to co mi się udało nielegalnie nagrać, to największy obraz Ameryki Południowej. sto coś tam metrów kwadratowych. Fajny. Ja churrosek, Renata popcornik. Bawimy się. Mój churro nawet jest z kawałkiem plastiku, żeby było widać, że dżem jest niedotykany. Mijamy kolejne kościoły. Tutaj kościół świętego Piotra, ale jak jest ich szesnaście w promieniu pięciuset metrów, to nie będziemy wchodzić do wszystkich. Wejdziemy za to na market, bo widziałem go w głównych atrakcjach miasta, a na markecie byliśmy dotychczas tylko jednym. Widać, że jeszcze większa masuwa niż na tym, na którym byliśmy dzisiaj rano. Chociaż pewnie babuszki tak samo miłe.
Chyba to jest nocny, wiesz?
Dobra, nie lubię w takich miejscach trzymać kamery za wysoko, więc mam nadzieję, że się napatrzyliście. Tutaj wzdłuż głównej alejki dużo czekolady. Szkoda, że nie wyciągnąłem kamery, ale już drugi raz ktoś dzisiaj poprosił Renatę o zdjęcie. Przyglądałem się bacznie wszystkim ich ruchom, ale faktycznie chodziło tylko o zdjęcie. Bardzo ciekawe. Tak samo jak na tamtym, gdzie byliśmy dzisiaj rano, na końcu jest Jezusek. Tutaj aż pachnie kadzidełkiem od Jezuska. Słuchajcie, tutaj za dużej kreatywności przy nazywaniu swoich sklepików nie ma. Jest Jugueria, czyli generalnie sokownia, Maria, Margarita, Rosa, Pilar, Eulalia, Judith, a tam dwie, Marta i Shirley. Tutaj mamy następny rząd. Kogo mamy? Dora, Milagros, Betty, Rebecca, Luz, Jenny, Ani. Coś fantastycznego. Teraz miniemy sobie alejkę jedzonka lokalnego. Usiedliśmy sobie w bardzo podobnym miejscu do tego dzisiaj rano.
Para
Parami. Soczek za pięć, nie za siedem. Kanapeczka też za pięć.
Ale mniejszy.
Tak, ja zaraz swoją jeszcze ultra combo. Tak jest. Muchas gracias. Z jajkiem, awokado i serem. A Renatka z awokado i pomidorkiem. I jeszcze Renatka, herbatka z Muni. Niezastąpiona.
Moja ulubiona. Lubię wszystkie herbaty. I koka, i munia. Te są najpopularniejsze w sumie.
Coca B.
<laughs> Fajna była, drugą sobie zamówiłem. No to pora na deserek. Tarta z czekolady za chyba dwa pięćdziesiąt. Nie, to się po polsku tarta nie nazywa, po prostu ciasto czekoladowe i sok z ananasa za piąteczkę. A Renata poprosiła o dolanie wody, pewnie będzie za darmo. trzydzieści siedem pięćdziesiąt wydaliśmy. pięćdziesiąt centów mniej niż rano, jest! Kolacjowanie jeszcze nie zakończone. Kukurydza. Tutaj pani miała takie trochę godniejsze kawałki sera pokrojone. Jakbym ja jeszcze miał miejsce, to bym dopiero przyjął kukurydzę z serem. A tutaj ulica Barberów. Wszystkich wam nie pokażę, bo większość z nich już minęliśmy. Po czym poznać, że w bankomatach nie ma prowizji? Po tej kolejce, której niniejszym również się niestety muszę ustawić. To albo dziesięć euro prowizji. Piękny Palacio de Justicia, czyli pewnie jakiś sąd okręgowy albo apelacyjny. Tutaj jest jakiś, jak to się mówi, Sehenswürdigkeit. Jedna z głównych atrakcji miasta. Kamień w ścianie, który ma dwanaście kątów. I on gdzieś tam jest. Ale szczerze mówiąc nie chce mi się nawet... Aha, dobra, to ten. Błagam was, mordeczki, nie idźcie do tego kamienia. Strata czasu, ta ulica jest okropna. Ale ziomeczek w sklepiku zaraz naprzeciwko tej skały nie tylko, że ma ceny napisane, to jeszcze umie powiedzieć taniej niż w Biedronce. I faktycznie nie jest drogo. Piwo z beczki nie jest tutaj za często spotykanym zjawiskiem, więc jak zobaczyłem, że jest tutaj, to weszliśmy. Przy okazji mamy też fajny widoczek. Oczywiście kamera jak zwykle ma trochę lepszy, bo ja tak bardzo nie jestem w stanie cały czas wychylać łba jak kamera. Także wy macie lepiej. Fajna uliczka, co nie? Dostaliśmy jakieś kartofle. W sam raz jak się płaci dwadzieścia pięć zeta za małe piwo. Kol. Błagam, nie bijcie mnie, jeżeli źle to wymawiam. A to? Co to było?
Maíz morado.
Mais morado. No dobrze, to w takim razie um, zdróweczko, Renateczko.
Salud. Moje jest bardzo gorzkie.
Tak?
Mhm.
No ja też to nie jest to, czego ja szukałem. Dziwne, że nie mają po prostu pilza kraftowego. Może po prostu ludzie nie chcą płacić pięć razy tyle za tego samego pilza od innej firmy.
Ale dobre, nie wiem.
Tak, no ja z całą pewnością wypiję. No dobra, udało nam się dzisiaj wydać na dwa piwa tyle, co wcześniej wydaliśmy na wielkie śniadanie i na wielką kolację. Nie razem wzięte, każde z osobna. Tutaj kościół San Blas, też jedna z głównych atrakcji tego miasta, tymczasowo zamknięta. Także możemy sobie popatrzeć stąd. Ty chodź tam pójdziemy.